Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj filmik o ciągnięciu na smyczy przez psy. I chciałam najpierw wspomnieć o tym, że ja nie jestem ekspertką i to, co Wam powiem, jest zebrane z tego, czego się nauczyłam z książek, programów i z doświadczenia z psami. Wspominałam w poprzednim filmie, jak wyglądał spacer z Rikim w pierwszych miesiącach jego życia i nie wyglądało to dobrze. Jeżeli chcecie zobaczyć poprzedni film, to link będzie pod spodem. Teraz powiem Wam, dlaczego spacer z Rikim właśnie tak wyglądał. Na początku, kiedy z nim wychodziłam, zależało mi na tym, żeby nauczył się załatwiać na zewnątrz. Dlatego chodziłam za nim jak jakiś lunatyk, mówiąc tak.
Gdzie chcesz zrobić siusiu? No? Tutaj chcesz zrobić siusiu? Tu jest fajnie? Siusiu zrobisz? Tak? Zrobisz? Nie, tam chcesz iść? Tutaj chcesz iść zrobić siusiu? O, tutaj zrobisz kubkę. Zrobisz tu kubkę? No zrób kubkę, zrób.
Miałam też wyrzuty sumienia, że jest tak dużo zamknięty w domu, na podwórku i nie może poznawać świata. Dlatego robiłam też tak.
Chcesz powąchać kwiatek? Fajny kwiatek? Fajnie pachnie? No? Fajnie pachnie? A chodź tutaj. No? Ładnie pachnie ten kwiatek. Gdzie jest tutaj? Tutaj idziesz? Ładnie pachnie? A zobacz, co jest tam. Motylek? Ładny motylek. Idziesz za motylkiem? Chodź za motylkiem.
Widziałam też takie przypadki, więc nie tylko ja tak robię. Może wy też tak robicie. Widziałam właśnie takie przypadki, że ktoś chodził za swoim psem po prostu tam, gdzie pies szedł, tam szedł też właściciel. I ta sprawa wygląda ok, dopóki pies jest zdominowany przez swoją matkę, bo dopiero go dostaliśmy jako szczeniaka, więc naturalnie psy są zdominowane przez swoje matki, albo po prostu pies jest zdominowany przez swoich poprzednich właścicieli, więc wtedy wygląda to śmiesznie, ale jest wszystko ok, bo pies nie ciągnie zbyt mocno, więc jest dobrze. Pies przez ciągłe dawanie mu znać, że to on decyduje, co ma robić, staje się coraz bardziej dominujący.
I jeżeli pies jest jeszcze małym szczeniakiem albo jest po prostu psem małej rasy, sprawa wygląda tak.
Nie ciągnij, nie, nie ciągnij mi się. Zostaw, udusisz się. Przestań, udusisz się. Chodź, udusisz się. Nie, zostaw to, zostaw.
Jeżeli pies jest większy, wygląda to już tak.
Zostaw. Przestań. Nie wiem, przestań.
No i w tych przypadkach mamy już problem. Jeżeli oglądacie ten film, to pewnie wasza sytuacja wygląda podobnie. I nawet jeżeli to jest mały pies i nie szarpie zbyt mocno, to jest to duży problem, bo w psychice tego psa jest dokładnie to samo, co w psychice tego dużego psa, czyli że to on rządzi. Pewnie chcecie dowiedzieć się, jak to zmienić, więc już daję Wam kilka rad. Ważne jest to, co się właściwie stanie przed spacerem i już od wzięcia psa na smycz trzeba uważać na to, co się robi. Najpierw poczekaj, aż pies się uspokoi. Możesz kazać mu usiąść i jeżeli chcesz, możesz uspokajać psa smakołykami, ale to nie jest zbyt dobry pomysł, jeżeli pies jest zbyt podekscytowany, bo tym samym nagradzasz jego złe zachowanie. Na przykład skakanie na ciebie lub inne oznaki podekscytowania.
Idzie. Siad. Dobrze.
Kolejna rada, bądź cierpliwy. Nawet jeżeli to będzie trwało kilka minut, nie przypinaj smyczy, dopóki pies nie będzie spokojny. Pewnie większość z Was używa szelek albo zwykłej smyczy z obrożą. I tego też można użyć, ale poza tym najlepiej jest mieć tak zwaną ringówkę, z tego co wiem, tak to się nazywa. I można ją zrobić samemu albo kupić. Do zrobienia samemu potrzebujecie właściwie tylko sznurek i jakieś kółko metalowe. Wygląda to mniej więcej tak. Tutaj mamy sznurek I tutaj mamy kółko i po prostu to przekładamy. I tak zakładamy to psu na szyję i musimy uważać na to, żeby ta smycz była wysoko na szyi. Tak najlepiej od razu za uszami, wtedy pies najlepiej będzie odbierał znaki, które będziemy mu dawać. Ringówka powinna być tak założona, żeby była luźniejsza od drugiej smyczy, bo to właśnie ringówką będziemy najwięcej się posługiwać. Jeżeli mamy już spokojnego psa na smyczy, możemy wyjść z nim z domu, z podwórka. W obu przypadkach będzie wyglądało to podobnie. Po pierwsze, to ty musisz ruszyć pierwszy. Pies nie może cię wyciągnąć na przykład do drzwi. I pilnuj tego, żeby pies szedł za tobą. Jeżeli będzie cię wyprzedzał, za chwilę jeszcze powiem o tym, co trzeba zrobić, jeżeli pies wyprzedza. Stań pierwszy przy drzwiach. Wiele psów robi tak, że kiedy widzi, że wychodzi na spacer, że właściciel już dotyka klamki, uchyla drzwi, pies pcha się w szczelinę między drzwiami a futryną i rusza pierwszy na zewnątrz. Trzeba pilnować, żeby pies tego nie robił. Najlepiej jest to zrobić stając blisko psa, centralnie przed nim, żeby pies po prostu nam zrobił miejsce i odsunął się od drzwi. Jeżeli po otwarciu drzwi pies będzie chciał się pchać do przodu, najlepiej też przed nim po prostu stanąć i go zablokować i poczekać, aż się uspokoi. I jeżeli już stoicie spokojnie przy otwartych drzwiach, to możecie ruszać. Oczywiście pamiętając o tym, że pierwszy przez próg przechodzi właściciel, a za nim idzie pies.
Teraz już jesteśmy na spacerze i na spacerze musimy pamiętać o tym, żeby smycz nie była napięta i o tym musimy pamiętać też zanim wyjdziemy z domu, aby zawsze smycz była luźno. W tym celu nie zginamy rąk w łokciach, ponieważ pies, jeżeli smycz jest tak wysoko, czuje większe napięcie i ogólnie w tej pozycji nie wyglądamy zbyt asertywnie dla psa, który ma nas traktować jak swojego przywódcę. Nie ciągniemy też smyczy do tyłu, bo w ten sposób nie dajemy szansy psu chodzić na luźnej smyczy. A ja sama miałam z tym duży problem, że ciągle ciągnęłam smycz do tyłu. Nawet jeżeli Riki mógłby chodzić na luźnej smyczy i właśnie kiedy przestałam to robić, Riki zaczął chodzić na luźnej smyczy. Generalnie, żeby wszystko było dobrze, musimy po prostu wyluzować, czyli rozluźnić rękę, trzymać ją prosto, wyprostować plecy, nie szykować się na jakieś złe zachowanie psa, na przykład nie łapać smyczy w dwie ręce, nie oplątywać sobie smyczą rąk. Jeżeli pies nas wyprzedza albo na przykład zostaje z tyłu, bo to też jest złe, Riki to często wykorzystuje i za moimi plecami na przykład zaczyna rzucać się na rowerzystę, więc najlepiej, żeby pies chodził przy nodze obok właściciela. Więc właśnie kiedy pies wyprzedza, zostaje z tyłu, chce coś powąchać, idzie w innym kierunku, najlepiej jest delikatnie szarpnąć smyczą, właśnie tą ringówką, która powinna znajdować się wysoko na szyi, najlepiej za uszami psa. I jeżeli chodzi o to szarpanie, to ono ma być właśnie lekkie, ono nie ma w żadnym wypadku zadawać psu bólu, to nie ma być kara, to ma być po prostu znak, że pies ma przestać robić to, co robi, że po prostu robi źle.
Można by mówić psu zostaw lub coś w tym stylu, jednak jeżeli pies jest na coś zafiksowany, to nie będzie zwracał zbytnio uwagi na nasze słowa. Lepiej dotrze do niego właśnie takie delikatne szarpnięcie smyczą. I można też dodać na przykład właśnie do tego szarpnięcia smyczą na przykład zostaw albo nie, więc może pies później się nauczy reagować na sam dźwięk. Dzięki tym radom pies powinien chodzić na luźnej smyczy bez problemu. Mam nadzieję, że właśnie te rady Wam w tym pomogą. Podlinkuję Wam też jeszcze ciekawy filmik właśnie o efektach takiej pracy z psem. I zapraszam Was też na mojego Facebooka i oczywiście zapraszam Was właśnie do lajkowania tej strony na Facebooku. Zapraszam Was też na mojego bloga i oczywiście zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, do dawania łapek w górę, jeżeli te rady Wam wydają się przydatne i jeżeli chcecie widzieć więcej takich filmików robionych przeze mnie. Zapraszam Was też do komentowania, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba. Ewentualnie jeżeli macie jakieś pytania dodatkowe, to jeżeli będę potrafiła na nie odpowiedzieć, to na nie odpowiem. I to już chyba wszystko, więc pamiętajcie, subskrybujcie, żeby mnie zmotywować do nagrywania kolejnych filmików i pa pa!